Wyobraźmy sobie noc, gdy hale fabryczne w Europie przestaje wypełniać znajomy metaliczny zgrzyt i rytm taśm produkcyjnych, a zamiast tego panuje cisza, od której drętwieje krew. Ogromne, zrobotyzowane ramiona zastygły w powietrzu, niczym kamienne posągi. Pracownicy w pomarańczowych kombinezonach siedzą bezczynnie, a gigantyczna taśma, gdzie jeszcze wczoraj składano tysiące samochodów elektrycznych, zatrzymała się martwym ciężarem. Ani jednego ruchu, ani jednego magnesu w silnikach. Nic. Co się stało? Pytanie do Was. Napiszcie, skąd nas oglądacie. Kraj i miasto. Dlaczego przemysł, który jeszcze niedawno uchodził za dumę i przyszłość Europy, nagle znalazł się na skraju paraliżu? Ten kryzys zaczął się od jednej kartki, licencji, której Chiny odmówiły. I w tym momencie stało się jasne. Bez tych samych pierwiastków ziem rzadkich kontrolowanych przez Pekin, europejska zielona rewolucja staje się mirażem. Ironia losu polega na tym, że właśnie te kraje jeszcze kilka miesięcy temu głosowały za ostrymi taryfami i barierami przeciwko chińskim samochodom elektrycznym. A teraz są zmuszone błagać Pekin o dostawy stu tysięcy ton krytycznie ważnych materiałów. Przyjaciele, to nie jest historia o samochodach ani o cłach. To historia o zależności, o grze geopolitycznej, gdzie stawką jest przyszłość całego kontynentu. Zastanówcie się sami, jak to się stało, że Europa, dumnie deklarująca swoją niezależność, nagle znalazła się w roli petenta? Rozbierzmy to wspólnie, ale najpierw proszę, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, bo dalej będzie jeszcze bardziej niewiarygodnie. Pytanie do Was. Zaznaczcie w komentarzach, z jakiego miasta kraju oglądacie nas teraz. Na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Chiny zaktualizowały swoje przepisy dotyczące kontroli eksportu i dodały do listy siedem kluczowych pierwiastków ziem rzadkich, w tym neodym i dyspros. Materiały te są sercem silników elektrycznych. Bez nich produkcja samochodów elektrycznych jest po prostu niemożliwa. Pekin nie wymienił konkretnych krajów, ale szybkość zatwierdzania wniosków była wyraźnie selektywna. Państwa przyjazne, takie jak Serbia, przechodziły naprzód kolejki, a te nienawistne, w tym Unia Europejska, która właśnie wprowadziła antychińskie taryfy, trafiały na sam koniec. Rezultat? Już w maju magazyny największych producentów samochodów w Europie zaczęły świecić pustkami. Volkswagen, Renault, B M W, nawet dostawcy drugiego poziomu, tacy jak Valeo i Z F, stanęli w obliczu zamrożonych dostaw i groźby masowych postojów.
W Serbii Stellantis próbował obejść zakazy poprzez przyjazne kanały w Belgradzie, ale okazało się, że ta furtka była tylko tymczasowym rozwiązaniem. Ogromne fabryki w Niemczech i Francji jedna po drugiej zwalniały rytm. Pracownicy byli wysyłani na przymusowe urlopy. Unia Europejska została zmuszona do podjęcia bezprecedensowego kroku wystosowania do Chin bezpośredniego ultimatum. sto tysięcy ton metali ziem rzadkich w ciągu trzydziestu dni. W przeciwnym razie grozi krańcowa klęska całej zielonej transformacji. Jednak Pekin odpowiedział nie słowami, lecz gestem. Przyjazne kraje, oświadczyli chińscy urzędnicy, nie podlegają nowym ograniczeniom. Reszta niech czeka. Sygnał był jasny. Europa może pisać ile chce rezolucji, ale realną władzę dzierży w rękach Chiny. By zrozumieć skalę problemu, należy przypomnieć, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Chiny wyeksportowały ponad milion nowych pojazdów energetycznych, a ich udział w światowym rynku samochodów elektrycznych przekroczył sześćdziesiąt procent. Dwa na każde trzy samochody elektryczne na świecie są chińskie. I podczas gdy Europa wprowadzała stumiesięczne taryfy i zamykała drzwi dla chińskich marek, B Y D i inni gracze omijali bariery przez Węgry, Serbię, a także lokalne partnerstwa. Co więcej, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprzedaż B Y D w Europie wzrosła o sto sześćdziesiąt procent, po raz pierwszy wyprzedzając Teslę. Czyli Europa zamykała drzwi, ale chińskie firmy wchodziły przez okna. I tu ujawniła się główna słabość. Europejski plan był prosty. Ograniczyć import, zorganizować wydobycie wewnątrz Unii Europejskiej, zdywersyfikować dostawy. Ale w praktyce okazało się, że magnesy ziem rzadkich, bez których nie działają silniki, czujniki i baterie, po prostu nie da się niczym zastąpić. Do każdego samochodu elektrycznego potrzeba około kilograma tych materiałów, a Chiny kontrolują nie tylko wydobycie, ale i dziewięćdziesiąt dziewięć procent światowych mocy przetwórczych. Europa ma natomiast prawie zero. Kiedy inżynierowie przybyli do Rumunii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w celu rozpoznania złóż, okazało się, że złoża są zbyt małe, a wydobycie trzy razy droższe niż w Chinach. Nawet gdyby udało się wydobyć surowiec, przetwórstwo pozostaje w rękach Pekinu. I podczas gdy Europa opracowuje plany na dwa tysiące trzydziesty rok, taśmy produkcyjne w dwa tysiące trzydziestym piątym roku stoją w miejscu. Pytanie do Was. Co Waszym zdaniem jest największym niedocenionym wydarzeniem w sektorze aut elektrycznych? Wskażcie i uzasadnijcie. W maju zaczęła się panika. Bosch ostrzegł o zerwaniu dostaw. Mercedes przeniósł produkcję modelu E Q. Renault wysłał pracowników na przymusowe urlopy. Ceny materiałów gwałtownie wzrosły. Neodym podrożał ze stu dziesięciu do stu siedemdziesięciu dolarów za kilogram. Dyspros do czterystu.
Według analityków koszt samochodów elektrycznych w Europie może wzrosnąć o dziesięć procent. Ironia polega na tym, że Tesla, dzięki swoim amerykańskim kontraktom i dywersyfikacji, znalazła się w korzystnej sytuacji. Europejskie marki natomiast wpadły w pułapkę, z której nie mogą się wydostać bez Chin. Ale Pekin nie poprzestał na tym. pierwszego lipca ogłosił przedłużenie ceł antydumpingowych na europejską stal z osiemnastu do stu trzech procent. Formalnie to dawne śledztwo z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale czas wybrano idealnie, gdyż stal jest podstawą wszystkiego, od infrastruktury po obronność. I teraz Europa, która jeszcze niedawno eksportowała do Chin tanią stal, sama jest zmuszona szukać nowych kanałów dostaw. Wszystko to zbiegło się z tym, że Europarlament potępił działania Chin, nazywając je przymusowymi. Ale co po głośnych słowach, skoro dziewięćdziesiąt osiem procent magnesów i dziewięćdziesiąt dziewięć procent pierwiastków ziem rzadkich Europa nadal kupuje od Chin? Na szczycie G siedem w Kanadzie Ursula von der Leyen oskarżyła Chiny o wykorzystywanie zasobów ziem rzadkich jako broni, ale żaden z liderów nie zaproponował realnej alternatywy. Wszystko, co udało się ogłosić, to plan działań bez terminów i finansowania. Tymczasem Chiny otworzyły zielony kanał dla wybranych europejskich firm, ale tylko pod warunkiem pełnej przejrzystości ich łańcuchów dostaw. A to już nie tylko biznes, to zbieranie strategicznych informacji, kontrola, która w perspektywie daje Chinom jeszcze większy wpływ. W końcu, jak powiedział Deng Xiaoping jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, Bliski Wschód ma ropę, Chiny mają ziemie rzadkie. Przez trzy dekady Pekin budował tę strategię, inwestował w Afryce i Azji Południowo-Wschodniej, rozwijał własne przetwórstwo, zakazywał eksportu sprzętu do wzbogacania ziem rzadkich, dodawał do list kontrolnych gal i german. Teraz także oprogramowanie. Każdy krok jest legalny, ale każdy krok wzmacniał jego władzę. I dziś Europa znalazła się w pułapce. Nie może zrezygnować z chińskich dostaw, nie może szybko stworzyć alternatywy, a zatem jest zmuszona do negocjacji. I właśnie teraz, gdy słuchacie tych słów, chińska delegacja zmierza do Brukseli. Na stole będą negocjacje dotyczące ziem rzadkich, współpracy przemysłowej i przyszłego szczytu Unia Europejska-Chiny. Europa ma nadzieję na ugodę, ale Chiny chcą więcej. Chcą uznania, że łańcuchów dostaw nie można przekształcać w broń bez konsekwencji. Pytanie tylko, czy Europa zgodzi się otworzyć swoje rynki i faktycznie skapitulować, czy zaryzykuje kontynuowanie drogi do przemysłowej klęski. Widzimy, jak ambitne plany zielonej przyszłości obalają się w surowej rzeczywistości. W tej rzeczywistości nawet jeden kilogram magnesu zamienia się w tonę politycznej dźwigni.
Europa nałożyła sankcje na samochody, ale teraz negocjuje o silnik. I ten paradoks może okazać się początkiem o wiele głębszej gry. Zastanówcie się, do czego to doprowadzi. Czy Europa zachowa swoje ambicje, czy stanie się zależnym dodatkiem? I kto wygra w tej walce? Zachodnie giganty motoryzacyjne, czy cicho nadchodzące marki z Chin? Odpowiedzi są przed nami. Aby nie przegapić najważniejszych szczegółów, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Wkrótce ujawnimy to, o czym milczy się nawet za kulisami szczytów. Gazety i kanały telewizyjne donoszą o wielu sprawach. Fabryki są zatrzymane, kontrakty zamrożone. Negocjacje nie powiodły się. Miliony ludzi zadają sobie pytanie, jak to się stało, że cały kontynent, który przez dziesięciolecia budował wizerunek lidera technologicznego i orędownika sprawiedliwości klimatycznej, stał się zakładnikiem kilku pierwiastków ziem rzadkich? Przyzwyczailiśmy się myśleć, że kryzysy przychodzą z zewnątrz, poprzez wojny, sankcje, klęski żywiołowe. Ale ten kryzys okazał się znacznie bardziej podstępny. On wyrósł z wnętrza globalnej gospodarki, z samej logiki zależności, gdzie jedna decyzja w Pekinie zamienia europejskie taśmy produkcyjne w milczące cmentarze technologii. I właśnie to czyni go tak niebezpiecznym, bo tutaj nie ma eksplozji, nie ma bezpośredniej agresji, ale jest duszący uścisk, który powoli, ale nieubłaganie zaciska się na gardle europejskiego przemysłu. W kuluarach Brukseli słychać niepokojące głosy. Politycy spierają się o to, czy należy pójść na ustępstwa wobec Chin, ponownie rozważyć taryfy, otworzyć rynek dla chińskich samochodów w zamian za dostawy ziem rzadkich. Ale czy to nie będzie kapitulacja? Czy to nie oznacza przyznania, że wszelkie rozmowy o strategicznej autonomii to tylko piękne slogany? Jedni twierdzą, bez Chin nie ma wyjścia. Trzeba ratować miejsca pracy i produkcję. Inni ostrzegają, ustępstwa dziś to zależność jutro. A póki te debaty trwają, czas ucieka. Fabryki stoją, ceny samochodów rosną, a konsumenci zaczynają szukać alternatyw. Jak myślicie, dokąd pójdą europejscy kupcy, jeśli lokalne marki będą zmuszone podnieść ceny o dwadzieścia procent, a chińskie firmy zaoferują swoje samochody elektryczne taniej i szybciej? Czy Europa nie stanie się nieświadomie agentem reklamowym dla tych, których próbowała wyprzeć z rynku? Pytanie do Was. Gdzie przebiega tutaj czerwona linia między suwerennością a przetrwaniem gospodarczym? Jedno zdanie.
Tymczasem Chiny prowadzą swoją grę chłodno i strategicznie. Ich firmy nadal zawierają kontrakty w Afryce, w Ameryce Łacińskiej, w Azji Południowo-Wschodniej, umacniając kontrolę nad dostawami surowców na dziesięciolecia naprzód. W zamian oferują infrastrukturę, kredyty, miejsca pracy, a co najważniejsze, lojalność polityczną. Europa natomiast, pogrążona w niekończących się procedurach i biurokracji, próbuje stworzyć sojusz minerałów krytycznych. Ale na razie bardziej przypomina to deklarację niż realne narzędzie. Paradoks jest oczywisty. Ci, którzy mówili o dywersyfikacji dostaw, nie zdążyli przygotować się na pierwszy prawdziwy kryzys. I teraz właśnie ten kryzys ujawnia słabe punkty, o których woleli milczeć. Ale jest też druga strona. Pytanie brzmi, czy Chiny naprawdę zamierzają udusić Europę, czy po prostu pokazują granice możliwego. Być może Pekin nie chce całkowitego upadku europejskiego przemysłu. Przecież Europa pozostaje ważnym rynkiem, ale chce zademonstrować, że nie można jednocześnie zamykać drzwi dla chińskich towarów i pukać do tych samych drzwi po życiowo ważne materiały. To nie tylko handel, to lekcja, którą Europa otrzymuje naocznie. Zastanówcie się sami, czyżby Bruksela nie rozumiała, że taryfy bez własnej bazy surowcowej stają się strzałem w stopę? Czy może rozumiała, ale ufała, że Chiny nie zaryzykują pójścia do końca? I oto teraz rzeczywistość puka do drzwi. Głośno, twardo i nieubłaganie. W tym samym czasie w Europie rośnie napięcie. Koncerny motoryzacyjne otwarcie oskarżają władze o bezczynność. Związki zawodowe żądają gwarancji miejsc pracy, a analitycy ostrzegają przed nową falą kryzysu zaufania. Jeśli konsumenci zobaczą, że samochody elektryczne są drogie, zawodne i uzależnione od chińskich dostaw, czy nie zaczną wracać do tradycyjnych silników, niwecząc dziesięciolecia wysiłków na rzecz zielonej transformacji? Czy porażka w dziedzinie samochodów elektrycznych nie stanie się symbolem porażki całej europejskiej polityki klimatycznej? Przecież jeśli Europa nie potrafi ochronić własnego rynku, jak zamierza przewodzić światu w walce ze zmianami klimatycznymi? A jednak jest też głębszy poziom. Ten kryzys pokazuje nie tylko zależność od Chin, ale także to, że globalizacja w swoim dotychczasowym kształcie dobiegła końca. Nadchodzi epoka wojen surowcowych, gdzie walka toczy się nie o ropę i gaz, lecz o metale ziem rzadkich, lit, kobalt. Kto je kontroluje, ten kontroluje przyszłość technologii. Pytanie do Was, jaka jedna miara sankcja mogłaby tak naprawdę zmienić sytuację w Unii Europejskiej? Chiny postawiły na to trzydzieści lat temu i dziś zbierają owoce. Europa natomiast dopiero teraz rozumie, że znalazła się w pozycji goniącego i że czas został stracony. Ale czy może ona jeszcze coś zmienić? Czy jest już za późno?
A teraz wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby jutro Chiny całkowicie zablokowały eksport ziem rzadkich do Europy. Ile tygodni wytrzymałyby fabryki samochodów? Ilu pracowników straciłoby pracę? Jak szybko załamałby się rynek akcji? Te pytania brzmią przerażająco, ale to właśnie one są dziś zadawane w gabinetach największych firm. I właśnie dlatego negocjacje z chińską delegacją, która obecnie zmierza do Brukseli, są postrzegane jako kwestia przetrwania. Ale czym Europa jest gotowa poświęcić dla tych dostaw? Zmniejszyć taryfy, uznać priorytet chińskich marek, a może oddać część strategicznych informacji w zamian za surowce? Każda z tych opcji niesie ze sobą ryzyko i każda może stać się tym krokiem, który zmieni układ sił na następne dziesięciolecia. Zastanówcie się sami, co wybierze Europa, niezależność czy przetrwanie i czy w ogóle ma wybór? Pytania pozostają otwarte, ale jedno jest już teraz jasne. Staliśmy się świadkami momentu, w którym historia zmienia się na naszych oczach. Aby śledzić ten dramat dalej, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie swoją opinię w komentarzach. Tymczasem w U S A scenariusz jest nieco inny. Dążąc do zmniejszenia zależności od Chin, Stany Zjednoczone aktywnie inwestują w rozwój krajowego wydobycia i przetwórstwa metali ziem rzadkich. Federalne programy wsparcia i dotacje dla firm angażujących się w ten sektor są znaczące. Przykładem jest projekt Mountain Pass w Kalifornii, który choć nadal przetwarza swój koncentrat w Chinach, dąży do pełnej samodzielności. Administracja Bidena stawia na friendshoring i nearshoring, czyli sprowadzanie łańcuchów dostaw do krajów sojuszniczych lub geograficznie bliższych. To posunięcie ma na celu zbudowanie odporności, ale wymaga ogromnych nakładów finansowych i czasu. Eksperci zwracają uwagę, że U S A są w nieco lepszej pozycji niż Europa, ponieważ ich przemysł motoryzacyjny i elektroniczny korzysta z bardziej zdywersyfikowanych źródeł metali, częściowo dzięki długoterminowym kontraktom z Australią i Kanadą. Jednakże nawet Stany Zjednoczone nie są w pełni niezależne od chińskich procesów przetwórczych, co stawia pod znakiem zapytania ich pełną autonomię w kryzysowych sytuacjach. Pytanie, czy Zachód jest w stanie wypracować wspólną strategię, jest kluczowe dla uniknięcia dalszego pogłębiania się zależności. Z drugiej strony, chińskie firmy motoryzacyjne, takie jak B Y D, Chery czy Geely, agresywnie wchodzą na rynki zagraniczne nie tylko w Europie, ale i w Azji Południowo-Wschodniej, Ameryce Łacińskiej i Afryce.
Ich strategia nie ogranicza się do eksportu gotowych pojazdów. Inwestują w lokalne fabryki, tworzą joint ventures i budują sieci serwisowe. To pozwala im omijać bariery celne i zdobywać lokalne rynki, jednocześnie zwiększając swój globalny zasięg i wpływ. Przykładem jest inwestycja B Y D w fabrykę na Węgrzech, która ma produkować samochody elektryczne na rynek europejski. Takie posunięcia utrudniają Unii Europejskiej wdrażanie skutecznych środków protekcjonistycznych, ponieważ chińskie firmy stają się de facto częścią europejskiego ekosystemu przemysłowego. W ten sposób Chiny nie tylko kontrolują dostawy kluczowych surowców, ale także zyskują coraz większy wpływ na samą produkcję pojazdów elektrycznych na kontynencie europejskim. W aspekcie geopolitycznym ten kryzys wokół pierwiastków ziem rzadkich uwypukla szerszą zmianę w relacjach międzynarodowych. Chiny wykorzystują swoją dominującą pozycję w sektorze surowcowym jako narzędzie polityki zagranicznej. Jest to klasyczny przykład geopolityki surowcowej, gdzie kontrola nad strategicznymi zasobami jest równie ważna co siła militarna czy ekonomiczna. Pekin nie tylko dąży do maksymalizacji zysków, ale także do zwiększenia swojej pozycji przetargowej w negocjacjach z innymi mocarstwami. Ten model działania różni się od dawnych imperiów kolonialnych, które bezpośrednio kontrolowały tereny bogate w surowce. Chińska strategia polega na dominacji w łańcuchu dostaw, od wydobycia po przetwórstwo i technologię. To sprawia, że nawet kraje posiadające własne złoża są zależne od Chin w zakresie ich efektywnego wykorzystania. W obliczu tej sytuacji Europa rozważa różne scenariusze awaryjne i długoterminowe strategie. Jednym z nich jest przyspieszenie badań i rozwoju w zakresie alternatywnych technologii. Poszukiwania substytutów dla magnesów neodymowych i dysprozu są intensyfikowane, choć na razie nie ma przełomowych odkryć, które mogłyby szybko zastąpić obecne rozwiązania. Inną strategią jest rozwijanie recyklingu i odzysku metali ziem rzadkich z zużytych produktów elektronicznych i baterii. Jest to obiecujące, ale wymaga zbudowania skomplikowanej infrastruktury i procesów, co jest czasochłonne i kosztowne. Europejska Unia Surowcowa, choć na początkowym etapie, ma na celu koordynację działań państw członkowskich w zakresie pozyskiwania i przetwarzania surowców krytycznych. Ma to być odpowiedź na chińską dominację, ale wymaga spójności politycznej i finansowej, której często brakuje w Europie. Debata na temat przyszłej autonomii strategicznej Europy staje się coraz bardziej intensywna. Czy Europa powinna iść w kierunku pełnej samowystarczalności, czy raczej postawić na dywersyfikację partnerów i utrzymanie otwartej gospodarki? Pełna samowystarczalność jest niemożliwa ze względu na ograniczone zasoby i wysokie koszty. Dywersyfikacja wymaga czasu i budowania zaufania z nowymi dostawcami, co nie jest łatwe w obecnym środowisku międzynarodowym. Stawka jest Wysoka. Nie tylko przyszłość europejskiego przemysłu motoryzacyjnego, ale także całej zielonej transformacji i ambicji klimatycznych zależy od tego, jak Europa poradzi sobie z tym wyzwaniem. Czy zdoła wypracować skuteczne rozwiązanie, zanim będzie za późno, czy też zmierzy się z nieodwracalnymi konsekwencjami swojej zależności? Odpowiedź na to pytanie będzie kształtować globalny ład gospodarczy i geopolityczny w nadchodzących dziesięcioleciach. Pytanie do Was, czy Europa uratuje swój przemysł, czy jest już za późno? Wasze myśli są ważne, bo od dzisiejszej dyskusji zależy zrozumienie jutrzejszego świata.